Cześć, witam Was w następnym odcinku Let's Playa ze Słodkiego Flirtu. Jest to odcinek 28. Nieidealna kolacja. Czas wziąć sprawy w swoje ręce i zorganizować podwójną randkę. Pokonasz swój strach, zanim będzie za późno? Tak, bójmy się tej nieidealnej kolacji. Cześć, chciałam tylko Cię uprzedzić, że od tego odcinka podczas gry w wolny replay będziesz mogła wybrać, z którym chłopakiem chcesz zagrać. Dobrze. Ja myślę, że Armin będzie chętny. Uwaga, ta opcja nie działa podczas gry w replay historią ani podczas gry w replaye na aplikacji mobilnej. Zrozumiałaś? Nie, nie zrozumiałam. Super, <laughs> baw się dobrze, do zobaczenia. Tak, cześć. Gondiola, słuchasz, jak do ciebie mówię? Co? Tak, tak, słucham. Coś długo mu schodzi. Nie zgubił się przypadkiem po drodze? Co mu długo schodzi? To możliwe. Jak tak dalej pójdzie, to dania będą zimne. Jestem pewna, że zaraz przyjdzie. Nie sądzę, aby Lysander mógł kogoś wystawić do wiatru. No przecież siedzicie na świeżym powietrzu, no to was wystawił do wiatru. Zastanawiam się, dlaczego nie przyszedł razem z bratem. To się go zapytaj o to. Ach, lepiej późno niż wcale. Jest, ale... Znowu te twoje problemy z oczami, Gondiola. Dobry Boże, co Priya robi razem z nim? Co robią? Wybaczcie, że przyszliśmy tak późno, trochę się zgubiliśmy. Żadne z nas nie znało drogi. Haha. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadza, jeżeli do was dołączę. Słucham? To jakiś żart. To jedyne logiczne wytłumaczenie. Priya miała wolny wieczór, szkoda by było jej nie zaprosić. Nie zdaję sobie sprawy, jak bardzo mnie zranił. Nie mogę tutaj zostać, muszę wyjść. Priya, zjedz za mnie obiad. Podniosłam się tak gwałtownie, że aż przewróciłam krzesło. Tak, i stół przy okazji. Gondiola, co się dzieje? A więc naprawdę nic nie zrozumiałeś? Przewróciłam krzesło i stół. Co masz na myśli? No dopiero ci powiedziałam. Ja chciałam tylko spędzić czas razem z tobą. Czuję, że jeżeli dalej będę mówić takim drżącym głosem, to się rozpłaczę. Nie może tego zobaczyć. Ale myślałem, że wiedziałaś. Złapał Priję za rękę. Tak, żeby w końcu jej ją urwać. Schodzicie ze sobą? Ja widzę, że stoją. No już, Gondiola, nie przesadzaj, nie jesteś w klubie ogrodników. Nie myślałem, że możesz się tak zachować. Powinnaś się ucieszyć i wspierać swojego przyjaciela. Ale on chce urwać jej rękę. Zobaczysz, na początku jest trudno, ale potem do tego przywykniesz. Nina?
Fanklub został zamknięty. Chodź, nic tu po nas. Zostaw mnie, nawet nie skończyłam swojego dania, bo Priya ma się nim zająć. Chodź za mną! Ach! Nie wiesz, na co się narażasz, jeżeli tutaj zostaniesz. Idź sobie, zostaw mnie w spokoju. Odpływ? Wow! Zabrała mnie do pokoju. Dobry Boże! To był tylko zły sen. Ta. Jeszcze mam dreszcze. Roza zadzwoniła, aby mi powiedzieć, że najlepiej by było, gdybyśmy poszli we czwórkę do restauracji. Najwyraźniej za bardzo to wszystko przeżywam. Sprawy zaszły za daleko. Dzwoniła do ciebie w środku nocy? Spoko. Aha, ciekawe. Gdy zadzwonił budzik, poczułam, jak ściska mnie w żołądku. Budzik cię ściska w żołądku. Spoko. Przynajmniej zjadłaś śniadanie. Obiecałam sobie, że zacznę działać. Wiem, że to będzie skomplikowane. Ale to już za długo się ciągnie. A ja mam wrażenie, że wręcz przeciwnie. Niby znamy tych chłopaków, a tak słabo jakoś. Nie wiem, mam takie wrażenie. Dobra, trzeba iść do szkoły. Spójrzcie, kto to, co za przypadek. Cześć, Gondiola, zgadnij, co robiliśmy dzisiaj rano z Priją. Jeździłyście na jednorożcach? Powiedz. Nie jeździłyście na jednorożcach? A szkoda. Piłam kawę na tarasie, gdy Iris przechodziła obok. Zaproponowałam jej, aby się dosiadła. To miła odmiana, zazwyczaj idę od razu do szkoły. Ja lubię skoczyć rano na kawę od czasu do czasu. To mnie odpręża i pozwala lepiej skupić się na lekcjach. Priya i jej hobby, wskakiwanie rano na kawę. <laughs> Skaczę po opakowaniu kawy, <laughs> spoko. Myślę, że też zacznę tak robić, <laughs> okej. To prawda, że to dobry pomysł, nawet Gondiola to stwierdziła. Priya to urok świeżości i nowych pomysłów. No, nie dziwię się. Pewnie je ogoliła. No. Co Melania robi w szatni? Spotkałaś już dzisiaj Amber? Nie, jeszcze nie. Zobaczysz, to jest zaskakujące. Ach! Och, Melania, <laughs> tutaj jesteś. Nawet dyrektorka przyszła do szatni. Pozostawmy to bez komentarza. Pan Farazowski czeka na ciebie w pokoju gospodarzy. Już idę. Wybacz, Gondiola, muszę zmykać. Kurczę, zastanawiam się, co wymyśliła Amber. Po ostatnim incydencie musiała ściąć włosy. Nie widzę innego rozwiązania. Może założyć perukę, no co? Tak jak ty.
Faraz daje mi same złe oceny. Mój ojciec mnie zabije. To pewnie dlatego, że Europa jest takim dużym krajem. O czym ty mówisz? Nie mieliśmy jeszcze sprawdzianu z tego działu. Dalej nie zdaję sobie sprawy, jakie głupoty wygaduję. Kastiel płonie, kurczę, Gondiola, szybko bierz gaśnicę. Kastiel szybko rozdeptał niedopałek. Swój odświeżacz powietrza. Ach, to tylko ty. Fajnie. Rozumiesz, gdyby to była Delaney, to miałbym przechlapane. No, to pewnie nauczycielka by cię ugasiła, to miałbyś przechlapane. Dalej palisz? Nie, deptał. Rzadko, ale relaksuje mnie to od czasu do czasu. To niepoważne, narobisz sobie kłopotów. Cała piwnica będzie przez ciebie zalana. O proszę, ktoś się o mnie martwi. To nie jest zabawne. To prawda, że nie powinienem przesadzać. Rano wypiłem już kawę. Taka mieszanka z papierosami to nie najlepszy pomysł. Kawę? Wczoraj Kastiel wrócił do domu z Priją. Możliwe, że spotkali się rano i poszedł na kawę razem z nią i Iris. Jeżeli się do siebie zbliżą, to nie będę się miała czego obawiać. Tak, kawę, nie widzę co w tym dziwnego. Przyszedłeś rano do szkoły razem z Priją? Co? Nie, nie widzę związku. Wiem, że była na kawie dzisiaj rano, a jako że wczoraj wracaliście razem... Ach, rozumiem, panienka jest zazdrosna. Nieprawda, pomyślałam tylko, że to niezły zbieg okoliczności. Tylko za wiele sobie nie wyobrażaj. Przyszła teraz moda na kawę. Podsumowując, użycie rymów okalających nie jest przypadkowe. To sposób na podkreślenie uczucia, które jest tak silne, że wpływa nawet na formę wiersza. Rozumiem, to nie jest takie głupie. Super, wygląda na to, że pomysł z korepetycjami się sprawdził. Cześć, Gondiola. Cześć, cześć, miło się na was patrzy. Mamy jeszcze dużo pracy, ale nieźle nam idzie. Właśnie zaczaiłam, na czym polegają rymy opływające. Tak, sama pamiętam, jak w podstawówce uczyliśmy się rymów opływających. A ja z tablicy przepisałam zamiast okalające to opalające. <laughs> No cóż, jak nauczycielka tak niewyraźnie pisała. Okalające, Kim. Wyluzuj, pomyliłam się. Cieszysz się, że możesz mi narobić wstydu przy innych, czy co? Tak, świetna odpowiedź, Kim. Wyszła i trzasnęła drzwiami, że aż wyleciały. Ups, chyba niepotrzebnie wam przeszkodziłam. To nie twoja wina. Kim jest trochę za bardzo drażliwa. Muszę uważać na wszystko, co mówię, abyśmy mogli iść dalej z materiałem wybuchowym.
Jestem pewna, że uda wam się ze sobą oswoić. Haha. To zabawne, że użyłaś tego słowa. Lepiej bym tego nie ujął. Kim zazwyczaj taka nie jest. Wydaje mi się, że po prostu trafiliśmy w bardzo czuły punkt. To normalne, że jest jej trudno. Tak, wysadzenie szkoły to bardzo poważna rzecz. A ty nie masz żadnych trudności? Z lekcjami? Daję radę. Ale na pewno by mi to nie zaszkodziło, gdybyś też mi trochę pomógł. Haha. Mam lepsze oceny od Kim, ale daleko mi do prymuski. Serio? Ktoś tutaj kłamie. Nie sądzę, abyś potrzebowała mojej pomocy. Wydaje mi się, że masz po prostu problem z koncentracją. Nie mylę się? Może tak. Przeczytałeś o tym w moich aktach? Nie muszę czytać twoich akt, wystarczy ci się przyjrzeć podczas lekcji, aby to zrozumieć. Ty obserwujesz mnie podczas lekcji? Jak śmiesz! Tak mnie to zaskoczyło, że nie mogłam się powstrzymać, aby nie zadać tego pytania, a Nathaniel chyba zdał sobie sprawę, że jego wypowiedź była dwuznaczna. Ech, nie miałem na myśli, że cię nadzoruję, ja chcę cię wyrzucić za okno. Nie martw się, nie myślę tak. Zostawię cię już. Ja mam dużo pracy. Okej, na razie. Gdzie on jest? Wow, Nina. Wszystko w porządku? Przestraszyłaś mnie. Lysander, gdzie jest Lysander? Poszedł szukać notatnika. Nie wiem, ja... Jestem tutaj. Nagle się pojawił. Lysander! Z dziką radością rzuciła mu się na szyję. Znowu. Lepiej to zignoruję. Nie podoba mi się to, że inna dziewczyna rzuca się Lysandrowi w ramiona, ale Nina nie wygląda ostatnio najlepiej. Nino. Złapał ją za ramiona i powoli, ale stanowczo odsunął od siebie. Odsunął od siebie ramiona. Nie możesz tutaj przychodzić, tłumaczyłem ci to już wiele razy. Ale przecież nie widzieliśmy się całe wieki, myślałam. O tym też już ci mówiłem, że będę dla ciebie mniej dostępny. Jestem słoneczkiem z gadu-gadu. Ale dlaczego tego mi nie mówiłeś? Nie powiedział ci, że jest słoneczkiem z gadu-gadu? No wiesz, Lysander. To osobista sprawa. Nino, twoje życie nie może zależeć od mojego. Powinnaś znaleźć sobie jakieś zajęcie. Jeżeli naprawdę podoba ci się muzyka, którą tworzę z Castielem, to może sama powinnaś nauczyć się grać na jakimś instrumencie?
Wtedy sama mogłabyś komponować swoją muzykę, tak jakby ta muzyka ją interesowała. Mogłabym należeć do waszego zespołu? To świetny pomysł! Będę wam grać na nerwach. Tego nie powiedziałem. Musisz skupić swoją uwagę na czymś innym niż na mnie. Rozumiesz? To znowu przez nią? Wskazała na mnie palcem. Gdyby tylko, ale mam wrażenie, że Lysander jest zaabsorbowany czymś innym. Nie mieszaj Gondiola do tego, to nie ma nic. Nie wolno mieszać Gondiola. Dziewczynko, co ty tutaj robisz? Wow, jak ona to robi, że za każdym razem pojawia się tak znienacka? Ja? Przyszłam się spotkać z Lysandrem. Nigdy cię nie widziałam. Do której klasy chodzisz? Chodzę do gimnazjum. Do gimnazjum? Zrobiła taką minę, jakby myślała, że chodzi do podstawówki. W takim razie nic tutaj po tobie. Proszę opuścić budynek. Proszę się nie martwić. Nikomu nie przeszkadzam. Pewnie. Bez dyskusji. Proszę za mną. Jeszcze cię odprowadzę na przystanek autobusowy. Lysandrze, nie pozwól jej mnie wyprowadzić. Chcę cię wziąć na spacer. Młodzieńcze, powinieneś przywołać swoją siostrę do porządku. Siostra. Moją siostrę? A nie, to nie twoja siostra, tylko brat. Nie, to nie jest. Jestem przewodniczącą jego fanklubu. Mam już dosyć twoich wymówek. Chodź tędy. Opornie, ale w końcu Nina za nią poszła. Lysander pokręcił głową. Przecież to mój brat, a nie siostra. Sam już nie wiem, co mam z nią zrobić. Niczego nie przyjmuję do wiadomości. Weź ją olej. Chociaż ona miała iść do psychiatry, więc nie wiem. Nie jestem tego taki pewien. To trwa już od jakiegoś czasu. Weź ją zamknij w pudle czy coś, będzie spokój. <laughs> Poza tym nie miałbym dla niej zbyt wiele czasu. Ale co zajmuje ci tyle czasu? Nie chcę cię tym zanudzać. Ej, ale powiedz! Przestańmy na chwilę mówić o mnie. No widzicie, wcale nie znamy tych chłopaków. Jak się miewasz? Ostatnio nie mieliśmy okazji zbyt często się widzieć. Ech, wszystko w porządku. Nagle pomyślałam o tym, co mi powiedział po tym, jak Priya oddała mu jego notatnik. Nie notatnik, tylko mleczną kanapkę, bo był głodny. Znaleźliśmy cię zastępczynię. Ciężko mi to strawić. Sam takie słodkości wcinał, a z nami się nie podzielił.
Wyglądasz na zatroskaną. Nie jestem zatroskana, tylko smutna. Chciałabym się do ciebie zbliżyć, a nie wiem, jak to zrobić. Podejść do niego. Jest tu ktoś? Tak, tak. Wiesz, to prawda, że ostatnio nie widzieliśmy się zbyt często i w pewnym sensie brakuje mi ciebie. Och. Nie wierzę, że mu to powiedziałam. To stało się samo. Notatnik do niego przemówił. Na przyszłość będę bardziej uważać. Nie miałem zamiaru cię zaniedbywać. Aż tak okropnie wyglądam? No, tak myślałam. To dobry moment, aby zaprosić go do restauracji. Skoro o tym mówimy... Cześć wam! To niemożliwe. Cały wszechświat jest przeciwko mnie. Witaj, Peggy. Dobrze wiecie, że niedługo w szkole odbędzie się nowe wydarzenie. Ach tak, nasze słynne śledztwo. To jest to wydarzenie, nasze słynne śledztwo. Przez pojawienie się Priyi i moje problemy sercowe zupełnie o tym zapomniałam. To idź do lekarza, jak masz problemy z sercem. Osobiście nic nie wiem o żadnym wydarzeniu. Nic nie zostało oficjalnie zapowiedziane. Jakiś czas temu obiło nam się coś o uszy na ten temat, ale nie wiemy dokładnie, o co chodzi. Obiło się o uszy, a teraz chodzi. No właśnie, wkrótce będę mieć wystarczająco dużo informacji, aby opublikować powalający artykuł. Wszyscy uczniowie w tej szkole zostaną zamordowani. Brakuje mi jednak jeszcze kilku elementów, aby potwierdzić swoją teorię, dlatego muszę wam zadać kilka pytań. Peggy, proszę. Zauważyliście może niecodzienne zachowania u pana Borysa? Co masz na myśli mówiąc niecodzienne zachowania? Nie wiem, coś dziwnego. Nie wiem, czy to się liczy, ale wczoraj bardzo się spieszył po lekcji siatkówki. Musiał się udać do pokoju nauczycielskiego. Kurczę, smutny był, bo nie miał jak zrobić zakupów. A gdy się zastanowić, to rzadko tam chodzi. Szybko sobie poszedł i poprosił mnie i Priję, abyśmy posprzątały salę. No i dopiero później się skapnął. Wszystko się zgadza! Co? Nie myślałam, że aż tak ją to podekscytuje. Jeżeli wezmę pod uwagę to, co powiedziała mi Melania i co usłyszał Aleksy, gdy wychodzi z szatni, to tak, to musi być to. Mogłabyś wyrażać się jaśniej? Nie znamy wszystkich szczegółów, aby cię zrozumieć. Peggy, wyrażasz się ciemno. Wkrótce wszystkiego się dowiecie. Mój artykuł ukaże się już niedługo. Jeszcze jedna mała wycieczka do pokoju nauczycielskiego i wszystko będzie jasne. No to udanej wycieczki.
Jeżeli pan Borys w tym uczestniczy, to musi mieć to związek ze sportem. Możliwe, ale wątpię. Mieliśmy już bieg na orientację. Nie sądzę, aby dyrektorka chciała ponownie zorganizować coś w tym stylu. Szczególnie gdy pomyślę, jak to wszystko się skończyło. Przynajmniej wszystko dobrze się skończyło. To najważniejsze. Tak, Lysandrze, nie wiedziałam, że jesteś taki podły. Cieszysz się ze śmierci swojego najlepszego przyjaciela. Tak. W każdym razie, biorąc pod uwagę motywację Peggy, powinniśmy już wkrótce się wszystkiego dowiedzieć. Możesz być tego pewien, jak zwykle namiesza. Zostawiam cię, muszę coś załatwić z Castielem dla zespołu. Do zobaczenia. Okej, znowu przegapiłam okazję. Znowu. Ach. Tak, następna, która poszła na operację plastyczną. W pierwszej chwili mi przypomniała mopa, który uprawia gimnastykę artystyczną. Tak, Słodki Amoris, szkoła dla prawdziwych talentów. Możecie policzyć, ile mamy już tych talentów. Ciekawe, kto będzie następny. Amber musiała zmienić fryzurę, podobno postanowiła także zmienić swój styl, a miała być łysiutka. To na pewno peruka. Nie wygląda na to, aby miała traumę. Szkoda. To zazdrość, która wisi w powietrzu. To prawie mnie zawstydza. Skoro tak mówisz. Ta żmija Priya jednak wyświadczyła mi przysługę. Teraz jestem jeszcze piękniejsza. Chętnie zobaczę jej minę, gdy... Gdy co? Kolejne zagranie stylu ninja. Jak ona to robi? Jak oni wszyscy to robią? Amber aż podskoczyła. Kto wyżej podskoczy? Na pewno nie jest tak pewna siebie, jak próbuje nam to wmówić. Fajna fryzura, pasuje ci. Przestań się nabijać! Mówię szczerze. Pewnie, dalej mnie prowokuj. Obiecuję ci, że na tym się nie skończy. Dlaczego? Uważasz, że twoje włosy powinny być jeszcze krótsze? Amber zbladła i uciekła. Patrzcie, jaki tchórz. Gondiola, wszystko gra? Ech, tak, tak. Uważasz, że posuwam się za daleko z Amber? Gdybym mogła, to zrobiłabym to samo. <laughs> Domyślam się. Mogę cię nauczyć kilku sztuczek, jeśli chcesz. Tym bardziej, że jeszcze z nią nie skończyłam. Co jej teraz obetniesz palec? Dobry Boże, do tej pory do mnie to nie docierało, ale Priya wygląda naprawdę groźnie. Nie chciałabym być na miejscu Amber. Muszę opowiedzieć to Rozie i dowiedzieć się, co o tym myśli.
Teraz wyglądasz jeszcze bardziej stylowo. Dzięki, też tak myślę. Kastiel nie mógł się powstrzymać, aby się na mnie nie gapić. Chyba też mu się spodobało. Ona naprawdę niczego nie podejrzewa. Wczoraj nauczyłem Nataniela grać w Lola. To niesamowite, jak świetnie sobie radzi. Nie dziwi mnie to. On bardzo szybko się uczy. Tak samo jak podczas koncertu, gdy nauczył się grać na perkusji w zaledwie kilka dni. Powinieneś w końcu o tym zapomnieć. Tak, wiem, wiem. Sęk w tym, że obiecałem mu, że przeczytam jeden z jego kryminałów. Przyznaję, że niezbyt mi się to uśmiecha. Tak? Nataniel napisał kryminał? Wow! Nawet nam o tym nie powiedział. Wysil się trochę. To nie może działać tylko w jedną stronę. Tak, ale ja i książki bardzo się lubicie. Jesteś zbyt optymistyczna. Och, ratuj się kto może. Zanim zdążyłam się zorientować, co się dzieje, złapał mnie za ramię i zaciągnął w zaułek. Co, Violetta się zbliża, czy co?